Siemano, widzowie, gramy sobie w Wymień Brainrot.
Ej, ale ja chyba przypadkiem weszłam.
Dobra, proste jajko. Tu trzeba chyba wymieniać brainroty. Otwieram.
Trulimero Trulicina.
Miała trucina. Tylko muszę ją wziąć.
Bo ja przypadkiem wyszłam.
I mogę się tu wymienić. Trade. Tak.
Trippi troppi,
Dzięki.
Nie wiem jak.
troppa trippa.
Teraz następny. Gangster Futera za to. Dodaj więcej. No co? No źle miałeś. To. On mi daje to za to. Tak. Co to jest? Oj, sorry. Co to jest? Dobra. On mi chce dać to i to za to. Odmów.
No już. Wiem, ja już mam.
To za to. Odmów. To za to.
O.
Akcept.
Gangster futera criminalera.
To i to za to. Akcept. No tu teraz na trybi tropkę.
Trippi troppi, troppa trippa.
To za to. szesnaście sekund, piętnaście. Biorę.
Gangster futera criminalera.
Nie opływa się.
Zapisałam.
jedenaście za to i to.
No ja już zapisałam.
Nie.
Ej, zobacz, czy się zmieniło.
Boże, nagrywam!
Nie.
To wszystko za... To jest dobra wymiana.
Co?
Ej, no w sumie bez kitu dobra wymiana. No wezmę.
Ballerina cappuccina.
Jak schowaj ten pasek zadań walony.
Co?
Yy, odmowa.
O, dziękuję.
To za to. Odmowa. No dobra.
To tylko jutro nie było w szkole.
Ej, biorę.
Trulimero Trulicina.
No odsuń się. To za to i to. No, dam trade.
Aha, muszę jeszcze tam. Jezu, no. Zostaw, bo nie widzę. Odmowa. Teraz mogę trade? No kurde. Accept. Dobra, trade. Teraz jak on się nazywa? Ten gościu z Udin Dun Dun Dunem.
Co tam?
Gdzie on jest? Ty Udin Dun Dun. Dobra, idę jakiegoś brainrota postawić, żeby mi zarabiał. Gangster Futera.
Gangster Futera Criminalera.
Bym se postawił. I ciebie.
Ballerina cappuccina.
Biorę. Cyk, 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 cyk. Ym, I cyk. I teraz stawiam cyk, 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 cyk. Dobra. Otwieram ja.
Trulimero, Trulimero, Trulicina.
Fruli frula. Jeden fruli frula.
Trulimero Trulicina.
Wyjdę, wejdę, wejdę w mojej głowie.
Cyk, cyk, cyk. Cicho! To za to. Git. No szybciej. Dodaj więcej. Dodaj więcej. dwanaście. Nie. Odmów. Gangster, Futera, Fruli Frula.
Wyjdę, wejdę.
Dodaj więcej.
Wy, może wejdę, wyjdę.
Fair trade. Fair trade. No, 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 Sawesta. Ej, opłacało się w sumie.
Może zejdę, wyjdę.
No cicho bądź!
My. Ty też.
Nie. No to samo wychodziło. Limited. Dobra.
Wyjdę, wyjdę. Mnie dzisiaj kuzynka dodała do znajomych. Nie wiem, jak to jest. Nie wiem, jak ona mnie znalazła na tym Messengerze i na Facebooku.
Biorę.
Nie wiem.
Frulli frulla.
Jaki kupiec eliksirów?
Shakira, Shakira. Jakaś.
Kupiec eliksirów?
Może zejdę. Ty też.
Daj więcej.
Słucham?
Ten ubecki robi najlepszą wymianę. No właśnie.
Słucham?
Słucham, słucham, bo cię...
Cyk.
Nie, no nie będę mówiła. E, e, co?
No cicho bądź, kurde.
Ja gadam.
Co mnie to?
A jak ty gadasz ze swoim kolegą?
Nie gadam. Nie gadam teraz. Right, right chyba dodaj.
A jak mam cicho gadać?
Tak cicho.
Mogę gadać.
Nie, nie możesz.
Trudno, że to jest nasz pokój.
Trudno, że jesteś głupia.
Ty też.
Trudno, że w tym momencie nagrywam.
No to nie nagrywaj.
Gangster futera criminalera.
Nie, nagrywam. Co mi zrobisz?
Ja to chyba też.
Mm, nie. Mm.
Mateusz, jak ja gadam z koleżanką?
Zamknij się. To po prostu nie.
Już mogę gadać.
Jak coś to dodaję, to... Mm. No git. O kurde, jajo kawali jakie szło. I halloweenowe jajko. Dobra. O co tu jest? Jajko hakera. Nie mam. Jajko hakera.
Trulimero trulicina.
O, dobra, obie, ale mocne to było, dobra. To za to i to. Nie, odmów. A nie, dobra, to jest dobre. <coughs> To chcesz. To, to. Dodaj. Nieudany wymiana.
Już mogę gadać.
Ja się z taki Udindindun za te dwie. A biorę Udindindunka.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun, udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Gdzie jest ten Udindindun? Ale już jestem z Udindindunem. No. Mm, to naprawdę jest nieźle. To, to doda więcej.
Ballerina cappuccina.
Dobra.
Na koniec o darmowe rzeczy. Brr, brr, pata, tra, tra, brr, brr, pata, tra, tra. Nie, nie dołączę w życiu do waszej grupy. Sranej.
Bananita dolfinita.
Trade to za to. Nie robi się trade, y, fair trade'ów. To jest dobry trade. Dobra, widzowie, w tym momencie zostawiam moje wszystkie brainroty, bo chcę zarobić na to jajko.
Trulimero trulicina. Trippi troppi. Troppo Trulimero trulicina. Ballerina Trulimero trulicina.
Cappuccina.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun. Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Yy... A, już, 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 już.
Co to jest? Buy stuff and Yin Yang Event Arena.
O.
Ty, co ja mogę za to kupować? Yin Yang Event Arena. To czemu? A dobra, to jest koło.
Widzę, widzę.
Obrót. O kurde, dwadzieścia pięć kafli. Idę kupić to jajko hakerskie. A nie idzie. Dobra, idzie. Cyk. Ono będzie trwało chyba minutę. Dwie minuty. Dobra. Teraz kupuję kolejne hakerskie jajo.
Mhm.
Trulimero, trulici. <gasps> Dobra, my base. O nie, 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 nie. A six siedem było przez chwilę. A już się zrobiło?
Włączyłaś kamerkę?
Nie, jeszcze minuta. Dobra, póki idzie to hakerskie. Stary jajek. Ja nie mam pięciu milionów. Dobra, idę jakiegoś trade'ika zrobić. Dobra, mam jajo hakera kolejne.
Włączyłaś kamerkę?
Dobra, idę teraz po trade'y.
Czy nie? A, dobra.
No to, to szybciej się nie może robić.
A, bo ty coś tam udostępniłaś, jakieś te.
Dobra wymiana to...
No.
No, jak jest dobra wymiana, to bierzemy.
Frulli frulla.
Mm.
No.
Accept.
Ballerina cappuccina.
Cina. Ballerina.
Nieudana wymiana to nie. Nieudana wymiana to też nie, nawet nie patrzę. Typ chce din din duno. Nie mam mowy. Szympanzini bananinza to i to. Fair trade. Nie. Dobra, jako...
Coś tam mów.
Nanita dolfinita.
Zawsze jest jakaś słaba, ale dobra.
Na nowym awatarze.
Tapujemy, tapujemy. Fair trade? No.
A,
I fuck fair trade.
widzę.
Że ja dostaję to? Nie. Fair trade to nigdy nie. To zawsze nie, sorry. Fair trade? Nie.
Przerażające. Ja, ja nie mogę. Dzielu.
Nie ma mowy. Yy, bym tego nie kupił. A ile kosztuje rabarw? A. sto k. Fair trade no. Fair trade no. Ciekawe, czy to już się zrobiło? Tak. Co ja kupiłem?
Ballerina cappuccina.
Co? Br, br.
Udin din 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 dun.
Pata pinku. Ale on zarabia dużo. Dobra, biorę go. I no co jest, ja jakieś jaja kupuję. Yy, to za to. Nie, tylko nie fair trade. Nie.
Mów coś, mów coś.
Czuję, coś czuję, że się szykuje coś fajnego na sam koniec.
Mów coś, mów coś. Fajny skin. Ja bym, ja, ja bym miał takiego dziewczynę. La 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 la.
Mm.
Tak, tak, tak. La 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 la. Czas nam szybko zapiernicza.
Nie.
Za szybko idzie. O, nie będę klnęła do ciebie, żeby nie było, że cię uczę przekleństw.
Dobra, na razie zarobię trochę, jakieś jajko kupię.
Nanita dolfinita. Ballerina cap Trulimero trulicina. Udin din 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 dun. Gangster futera criminalera. Ballerina Trulimero trulicina.
Nie no, Jezu, przepraszam cię za tą spluwę.
Ballerina cappuccina. Trulimero trulicina.
Przepraszam.
Dobra, mam dwadzieścia pięć ka. Czekam na jajko. Tajne jajo. X D. Jajko kawali. Ciekawe, co ci ludzie chcą.
Koleżance truje długa mojej, bo nie czuję się Natalia Jaśkiewicz. Nie no.
Nie wymienię tego Dindinduna, no.
Przybyli ułani pod okienko.
Epickie jajo w
Przybyli ułani pod okienko.
trzy minuty.
Ale to mają być zespół po pożyczenie prawdopodobnie w szkole, ale mnie jutro nie ma.
Nope. Nope.
No, zespół ma jutro być w szkole, ale prawdopodobnie.
Nope. Yes. Yes, sir.
Scimpanzini bananini, scimpanzini bananini.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. To gdzie ten Udindindun?
Ech, Jakiś teraz nie rozumiem, ale to taka dobra.
Nie, Brr Brr Patapim.
Ta, co pod kołdrą jest przykryta, bardzo Rafalska.
Dobra widzowie, to będzie tyle na dziś.
Ja wolała się już wykąpać.
Nara.